Siema, ja jestem Seciak, a to jest One Piece rozdział 1018. W tym tygodniu rozdział zaczyna się od kontynuacji wątku Tamy i tego całego zamieszania, które wywołała tym swoim rozkazem, żeby wszyscy, którzy zjadli jej dango, przeszli na stronę sojuszu. I wygląda na to, że przynajmniej przez jakiś czas ona, Usopp oraz Nami będą z wszelakich walk wykluczeni. Póki co muszą uciekać. Gonią ich właśnie piraci Kaido, aczkolwiek obecnie, biorąc pod uwagę ilość sojuszników nowych, których oni posiadają, no ich życiu nie wygląda, żeby póki co cokolwiek zagrażało. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Oczywiście Nami i Usopp już swoją walkę tak jakby mieli z Ulti, także nie wiadomo, czy jeszcze w tym arku w ogóle będą walczyć, czy będą mieli jakąś taką poważniejszą walkę. No na razie zajmują się Tamą. No, tak jak mówię, uciekają. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Tam niektórzy headlinerzy, którzy przeszli na ich stronę, ciągle ich ubezpieczają, także no zobaczymy, może gdzieś się schowają w bezpiecznym miejscu i jeśli o ten wątek chodzi, to może będzie na tyle, zobaczymy. Po wątku Tamy przechodzimy do wątku CP0. Oczywiście oni dalej w tej swojej kanciapie ukryci siedzą przy tej tablicy z kamieniami, gdzie zaznaczają, jaka jest obecna liczebność obu stron walki. No i właśnie w tym rozdziale też dostajemy numery. Po zagraniu Tamy obecnie 16 tysięcy osób walczy po stronie Kaido, 9 tysięcy walczy po stronie Sojuszu Samurajów i Słomianych. No oczywiście przewaga dalej dość potężna, jeśli chodzi o załogę Kaido, no ale z rozdziału na rozdział coraz bardziej topnieje. Zobaczymy, czy może jeszcze w jakiś sposób uda się przekabacić pozostałych, żeby przeszli. No nie wiem, czy to w sumie teraz to już chyba nie ma za bardzo takiej postaci, żeby mogła jakąś większą ilość osób przekabacić na stronę sojuszu. No chyba, żeby Luffy powrócił i coś zrobił, bo tak naprawdę to no, obecnie nie widzę żadnej innej postaci, która byłaby w stanie jakieś większe liczby obu armii przenieść z jednej lub na drugą stronę. No oczywiście poza tym wątkiem tych liczb, które dostajemy ostatnio regularnie, jeśli chodzi o CP0, dostajemy też trochę rozwinięcie ich wątku. Podczas ich rozmowy dowiadujemy się w ogóle, dlaczego oni na Onigashimie przebywają. Chodzi o Who's Who i jego informacje, które on posiada. No i zresztą jest też zbiegiem, także no, dla światowego rządu nie jest to dobre PR-owo, żeby taki zbieg sobie tam działał w świecie piratów, biorąc właśnie pod uwagę też informacje, które on posiada.
Także CP0 obecnie obserwuje, jak się sytuacja z Who's Who potoczy. Jeżeli nie zginie podczas walk, to oczywiście sami będą się musieli nim zająć. I tutaj nawet muszę powiedzieć, że pochwalili Jinbeya, bo oczywiście teraz obaj ci panowie ze sobą walczą, Jinbe i Who's Who. Także właśnie CP0 powiedziało, że no nie wiadomo, czy do końca walk przeżyje Who's Who, bo właśnie walczy z Jinbe. Chociaż no, na ich miejscu to bym bardziej sceptyczny był, jeśli o to chodzi. Słomiani raczej swoich przeciwników nie zabijają. Oczywiście są pewne wyjątki, głównie tutaj mam na myśli Zoro i Robin. Myślę, że oni są tacy bardziej krwiożerczy, jeśli chodzi o załogę słomianych. Nie wiem, czy poznaliśmy właśnie Jinbeya z tej strony, jak bardzo on jest krwiożerczy, jeśli chodzi o walki 1 na 1, bo nie przypominam sobie, żeby coś takiego do tej pory było. No ale zobaczymy. Nie wydaje mi się, żeby Who's Who z jego rąk zginął. Pewnie CP0 będzie musiało się tym zająć osobiście, tak mi się wydaje. No, tak jak mówię, nie pokładałbym zbyt dużych nadziei, jeśli chodzi o mordercze zapędy słomianych. Po wątku CP0 cała reszta rozdziału to jest kontynuacja oczywiście walki Who's Who kontra Jinbe. I muszę powiedzieć, że tą walkę bardzo fajnie się ogląda, naprawdę. Bardzo mi się podoba taka, no nie wiem, czy to tak mogę nazwać, czy to będzie sprawiedliwe dla obu przeciwników, ale taka walka bardziej kameralna. No nie ma tutaj żadnych wybuchów, nie wiem, nie ma latania, nie ma laserów, nie ma jakiegoś dewastującego użycia żywiołów, chociaż no, Jinbe akurat używa wody, ale nie jest to jakby użycie ataków na jakąś wielką skalę. Oczywiście obaj, ich styl walki obu jest taki bardzo, bardzo rozwinięty w stylach sztuk walki. Także mamy tutaj takie fajne, po prostu proste lanie się po mordach, używania różnych chwytów zapaśniczych, to bardziej Jinbe tego używa w tym swoim Fishman Karate. Także muszę powiedzieć, że bardzo mi się właśnie ta walka podobała. Jest trochę odmienna od tego, co widzieliśmy ostatnio, szczególnie to, co widzieliśmy na dachu Onigashimy, gdzie te ataki były takie naprawdę na wielką skalę. I no, muszę powiedzieć, że no, takie fajne orzeźwienie. Jestem ciekaw, jak to się dalej rozwinie, czy Oda będzie dalej takie walki właśnie na mniejszą skalę próbował nam przemycić. Szczerze mówiąc, liczę, że chyba Franky walczy z Sasakim, o ile się nie mylę. To mam nadzieję, że właśnie ich walka będzie w podobnym stylu, ale to zobaczymy. Tak jak mówię, walka Jinbe versus Who's Who wizualnie, no to naprawdę bardzo fajnie się to oglądało. Koniec rozdziału sugeruje, że tą walkę właśnie Who's Who przegrał, aczkolwiek no, on jest użytkownikiem owocu Zoan, także tutaj ta ich wytrzymałość i regeneracja jest już legendarna, szczególnie jeśli o ten ark chodzi. Mam tu na myśli też przede wszystkim Ulti, która dostała no, taki dość potężny, wydawałoby się kończący atak od Big Mom, no ale po chwili stanęła znowu na nogi, znowu goniła wtedy to Usoppa oraz Nami. Także jeśli chodzi o zakończenie walki, które tutaj mamy w tym rozdziale, no to taki do końca pewny bym tego nie był. Tak jak mówię, zdolność regeneracji użytkowników Zoan jest już legendarna chyba. Także tutaj bym tego nie przesądzał, aczkolwiek rozdział właśnie sugeruje, że ta walka się zakończyła. Jednakże to nie sama walka stanowi o sile tego rozdziału, a raczej rozmowa pomiędzy Who's Who a Jinbeyem. A może nawet bardziej nie tyle ich rozmowa, co informacje, które Who's Who nam tutaj rzuca co chwilę, jakieś ciekawe. W ostatnim rozdziale była to informacja o Gomu Gomu, o owocu. Tym razem mamy <clears throat> informację o legendzie pewnej postaci, która nazywa się Sun God Nika. I jest to postać, o której Who's Who usłyszał, będąc w więzieniu. Postać charakteryzuje się tym, że miałaby ona przynieść zbawienie dla wszystkich niewolników w dawnych czasach, że właśnie oni powinni się do niej modlić, że ona przyniesie im właśnie radość i wolność. No i oczywiście nie bez powodu mówi o tym teraz, podczas walki z Jinbe, <clears throat> ponieważ, no jak wszyscy wiemy, Jinbe kierował grupą Sun Pirates, także tutaj nawiązanie do tego słońca jest, tym bardziej, że oczywiście ta grupa piratów składa się z samych ryboludzi, którzy w zasadzie całą swoją historię to jest historia niewolnictwa, rasizmu w ich stronę. No a także Who's Who postanowił zapytać o to Jinbeya, czy coś o tym wie, czy to jest po prostu taki przypadek, że oni się tak nazywają, czy coś za tym stoi. Jinbe nie odpowiedział mu na to. Na początku powiedział, że nie wie, co on w ogóle ma z tym wspólnego. Potem, tak mi się wydaje, trochę się mocno oburzył na te słowa właśnie, że historia ryboludzi to jest historia niewolnictwa. Oczywiście dla niego to musi być ciężkie. Zresztą wątpię, żeby mu się to podobało, że tak historia jego ludu jest postrzegana jako niewolników. Nie wiem, czy Jinbe coś o tym wie, o tym Sun Godzie. Nie zostało to ani w jedną, ani w drugą stronę teraz potwierdzone.
Chociaż to, jak bardzo się oburzył, wydaje mi się, że może coś wiedzieć. Na początku oczywiście trochę zaprzeczył, ale potem z następnych jego wypowiedzi, no tak trochę zwątpiłem, że nie wie. Myślę, że może coś tam jest na rzeczy z tym. Ogólnie Sun God, biorąc pod uwagę, że ma przynieść radość, tam chyba nawet zostało użyte stwierdzenie, że ma przynieść śmiech. Oczywiście jest mocno kojarzony z Joy Boyem. Obie te postacie mają taką dość podobną charakterystykę. Wygląda na to, że żyły bardzo dawno temu. Chociaż czy Sun God żył, to nie wiadomo. Who's Who mówi, że właśnie nie wiadomo, że to jest legenda. No ale muszę powiedzieć, i tutaj chyba wszyscy w zasadzie, którzy czytali ten rozdział, że no, podobieństwa Sun Goda i Joy Boya są no, bardzo, bardzo widoczne i w zasadzie ta dwójka wręcz od razu nasuwa się na myśl, że to może być jedna i ta sama osoba. W przypadku ryboludzi nawet mamy pewne poszlaki, że Joy Boy i Sun God to są te same postacie. I mam tu na myśli oczywiście poneglyph, który Joy Boy zostawił ówczesnej Poseidon. Oczywiście, jak wiemy, jest to poneglyph przepraszający, że nie udało mu się spełnić swojej obietnicy. Razem z Poseidonem mieli wynieść Noa i ryboludzi na powierzchnię, co byłoby takim pewnym krokiem milowym w stronę właśnie równych praw ludzi i ryboludzi, żeby żyli jakby na tej samej powierzchni, a nie, że ryboludzie żyją pod wodą. Co w sumie, no oczywiście, jako że są ryboludźmi, ma trochę sensu, ale z takiego bardziej metaforycznego punktu widzenia, no to jednak ludzie tutaj są wyżej, ryboludzie są niżej, także no, chcą żyć na tym samym poziomie. Oczywiście wiemy, że Joy Boyowi się to nie udało spełnić tej obietnicy, ale właśnie tutaj ten wątek jest bardzo podobny do tego, co nam Who's Who teraz powiedział o tym Sun Godzie. Te wątki naprawdę są bardzo podobne. Ta wiara właśnie w te postacie, że dzięki właśnie tym postaciom pewne ludy będą miały w życiu lepiej, że zostanie zniesione niewolnictwo czy rasizm. No ale tak jak mówię, to jest jeden element takiej poszlaki, jeśli chodzi o ryboludzi. A jeszcze są kolejne, bo oczywiście o Sun Godzie wzmianki w mandze były już wcześniej. I szczerze mówiąc, ja w ogóle o tym zapomniałem. Dopiero właśnie teraz, gdy ten chapter przeczytałem, musiałem sobie o tym przypomnieć. Jak się okazuje, o Sun Godzie w One Piece było już wspominane, no nawet dwa razy. Pierwsza wzmianka o Sun Godzie pojawiła się jeszcze w arku Skypiea, czyli już dość dawno temu. Drugi raz to było, no, można by powiedzieć niedawno, bo we flashbackach Big Mom i sformułowania tego użyła matka Carmel. To było jeszcze w Elbaf, gdzie mieszkali w otoczeniu olbrzymów. No i tutaj właśnie taka ciekawostka, bo ta nazwa Sun God wydaje mi się, że się nigdy nie pojawia w odniesieniu do ludzi. Mamy tą Skypię, gdzie tam oczywiście jest to osobna rasa. Mamy wzmiankę wśród ryboludzi. No i mamy wzmiankę wśród olbrzymów, także Sun God, jak widać, nie jest z ludźmi powiązany. Nawet tak sobie pomyślałem, że być może ludzie znają tą postać jako Joy Boy, a nie ludzie znają tą postać właśnie taką owianą legendą jako Sun God. Jednak po chwili doszedłem do wniosku, że chyba nie, bo Joy Boy napisał ten list do ryboludzi przepraszając i się podpisał jako Joy Boy. Gdyby to, co przed chwilą powiedziałem, było prawdą, no to powinien się podpisać Sun God. Także ten strzał jest nietrafiony, jeśli chodzi o powiązanie tych dwóch postaci. Ale myślę, że poszlak jest dość wystarczająco dużo. Zresztą też nie wiem, czy Oda na obecnym etapie chciałby kolejną postać tutaj kreować. Także myślę, że właśnie może to być jedna i ta sama postać. Też wiemy, że Joy Boyem prawdopodobnie kolejnym zostanie Luffy. Wiemy też, że Luffy ma takie pewne zacięcie do uwolnienia ryboludzi spod tego jarzma rasizmu, chociaż no jest przepowiednia, że zniszczy wyspę ryboludzi, ale to może być oczywiście poszlaka, że wyniesie ich na powierzchnię. No także może być tą reinkarnacją Joy Boya i Sun Goda jednocześnie. Zobaczymy, jak ten wątek dalej się potoczy. Ja się nie spodziewałem, że Who's Who będzie takim tutaj źródłem informacji. Najpierw jeden rozdział Gomu Gomu, teraz to właśnie Sun God. Nic dziwnego, że światowy rząd chce go wykończyć. No, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Mamy jedną jeszcze postać, która lubi tak gadać i która jest dla rządu niebezpieczna. I mówię tutaj o Doflamingo. Doflamingo chyba nawet oczekiwał, że ktoś, czy że światowy rząd kogoś wyśle, żeby go uciszyć. Jak widać, <clears throat> nie jest on na razie priorytetem. Myślę, że byłby bardzo z tego powodu smutny, gdyby o tym się dowiedział. Tak to wyglądało, że wręcz liczy, że ktoś tam do niego przyjdzie. No ale oczywiście Who's Who jest na wolności. Nie tyle nawet na wolności, co jest w załodze Kaido. No a jeżeli ktoś ma sprawić duże zamieszanie na świecie i stanowić zagrożenie dla światowego rządu, no to to właśnie jest Kaido. Jedna z potężniejszych postaci. Także Doflamingo na razie względem Who's Who nie stanowi zagrożenia, bo oczywiście siedzi w Impel Down. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy, czy te postacie zostaną zlikwidowane, czy nie.
Jeżeli teraz Who's Who jest nieprzytomny po walce z Jinbeyem, no to być może CP0 właśnie teraz wykonają ruch, być może teraz go uciszą. No, zobaczymy. Ale na dzisiaj to ode mnie tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.